Witaj na kanale Uwolnij swój potencjał. Mam dla Ciebie afirmacje, które warto powtarzać 2 do 3 razy dziennie. Dzięki temu utworzysz sobie nawyk i zlikwidujesz stare przekonania, które powstrzymują Cię przed osiągnięciem celu. Im częściej będziesz powtarzać afirmacje, tym silniejsza staje się ich moc. Powodzenia! Jestem pewna siebie i emanuję pozytywną energią. Mam pewność siebie, która przyciąga uwagę mężczyzn. Promieniuję pozytywną energią i przyciągam męskie spojrzenia. Mój uśmiech jest moim najlepszym atutem w zdobywaniu uwagi mężczyzn. Czuję się piękna i atrakcyjna w swojej skórze. Moja pewność siebie rośnie każdego dnia. Mam wyjątkowy urok, który fascynuje mężczyzn. Moje piękno wewnętrzne odzwierciedla się na zewnątrz. Moja pozytywna energia przyciąga mężczyzn jak magnes. Jestem dumna z siebie i to przyciąga uwagę mężczyzn. Mój uśmiech jest zachęcający i uwodzicielski. Wszystko, czego potrzebuję, aby przyciągnąć mężczyzn, jest we mnie. Mam zdolność wyrażania siebie w sposób, który przyciąga męską uwagę.
Jestem pełna pasji i to sprawia, że jestem bardziej atrakcyjna. Kocham siebie i jestem kochana. Przyciągam pozytywne relacje z mężczyznami. Mój urok przyciąga uwagę mężczyzn. Jestem zawsze gotowa na nowe spotkania i przygody. Jestem najlepszą wersją siebie. Przyciągam mężczyzn swoją autentycznością. Mam zdolność do nawiązywania interesujących rozmów z mężczyznami. Mój wygląd jest jedynie dopełnieniem mojego wewnętrznego piękna. Jestem pewna, że zasługuję na miłość i uwagę mężczyzn. Moja pewność siebie jest moim sekretem w zdobywaniu serc. Jestem dumna z każdego aspektu swojej osobowości. Mój entuzjazm do życia przyciąga podobne dusze. Przyciągam mężczyzn swoją pozytywną i otwartą postawą. Moje oczy emanują tajemnicą i przyciągają spojrzenia. Mój styl i elegancja przyciągają spojrzenia mężczyzn.
Jestem świadoma swojej atrakcyjności i wykorzystuję ją w pełni. Przyciągam mężczyzn swoją charyzmą i urokiem. Jestem dumna ze swojej budowy i swojego ciała. Przyciągam mężczyzn poprzez swoją inteligencję i charyzmę. Promieniuję pozytywną aurą, która przyciąga uwagę innych. Jestem pewna siebie, co sprawia, że jestem bardziej atrakcyjna. Przyciągam mężczyzn swoją troskliwością i empatią. Mój entuzjazm do życia przyciąga uwagę mężczyzn. Jestem gotowa na nowe możliwości w miłości. Mam zdolność do tworzenia porywających rozmów z mężczyznami. Moje spojrzenie jest głębokie i przyciągające. Mój urok opiera się na mojej pewności siebie i autentyczności. Przyciągam mężczyzn poprzez swoją pasję do życia. Jestem otwarta na miłość i spełnienie. Mój sposób bycia jest subtelny i uwodzicielski. Jestem świadoma swoich atutów.
Moje spojrzenie jest intensywne i pociągające. Moja pewność siebie jest widoczna na każdym kroku. Przyciągam mężczyzn swoją otwartością i tolerancją. Mój styl przyciąga spojrzenia i wyraża moją osobowość. Jestem dumna z siebie i to mnie wyróżnia. Przyciągam mężczyzn swoją pozytywną energią. Mam zdolność do tworzenia głębokich relacji z mężczyznami. Jestem gotowa pokazać swoją autentyczną osobowość. Moja pewność siebie jest moją tajemnicą w zdobywaniu serc. Mam zdolność do tworzenia ciekawych i głębokich rozmów. Mój uśmiech jest wyjątkowy i przyciąga uwagę. Przyciągam mężczyzn swoją pewnością siebie. Mój urok tkwi w mojej pewności siebie i spokoju. Jestem atrakcyjna fizycznie i emocjonalnie. Mam zdolność do przyciągania uwagi w każdej sytuacji. Mój urok opiera się na mojej autentyczności.
Przyciągam mężczyzn swoim urokiem. Jestem pełna pasji i to przyciąga mężczyzn. Mój sposób bycia jest uwodzicielski i subtelny. Jestem świadoma swojej siły i atrakcyjności. Przyciągam mężczyzn swoją pewnością siebie. Mam zdolność do inspirowania innych swoim podejściem do życia. Jestem gotowa na nowe, inspirujące relacje. Mam zdolność do inspirowania i budzenia zainteresowania. Mój uśmiech jest moim sekretem. Mój urok tkwi w mojej pewności siebie. Jestem pewna siebie, a to sprawia, że jestem atrakcyjna.